Be das sollte noch eins werden. Politiker. Ja. Die ja. ja. Die Frage ist, ob Sie dann gleich bei der Politik vorbeigehen und dass es ausgemessen wird. So, Das nehmen Sie mit, ja? Ne? Wartezimmer links bei Herrn Barton, ne? okay. Minister Zdrowia był z Angelą Merkel w Ratuszu. razem z Donaldem Tuskiem. Spotkali się na obrady 27 lutego 2009 roku. Potem przyjechało do Hamburga 89 niemieckich biskupów i 11-34 marca 2019 roku w hotelu w Każdy osobiście 89 otrzymało od mnie, co to, Niedziela Bożego Miłosierdzia 19 kwietnia. A teraz od 2012 roku mamy Kościół 19, z której ludzie zlikwidowali sprzedali Kościół.